Przed tobą matura? Czy wiesz, że znów będzie inna niż ta z ubiegłego maja? Nazywam się Iwo Scelina. Jestem autorem kursów maturalnych i ekspertem na platformie Matura na maksa. Jestem również egzaminatorem maturalnym. Pomogłem przygotować się do egzaminu maturalnego już tysiącom uczniów. A teraz chcę pomóc również Tobie. Ostatnie miesiące, a nawet lata przebiegają pod hasłem zmiany, zmiany, zmiany. Pewnie już wiesz, że zmieniła się lista lektur. Dobra wiadomość. Jest krótsza. Oznacza to, że zmienił się również zakres wymagań maturalnych. Ale czy to oznacza, że możesz sobie odpuścić i odłożyć naukę na później? Daj znać w komentarzu, która strategia jest dla Ciebie lepsza. Uczysz się systematycznie, czy zostawiasz przygotowania na później? Jak zatem będzie wyglądać matura dwa tysiące dwudziestego piątego roku z języka polskiego? Centralna Komisja Egzaminacyjna w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego opublikowała nowe wymagania dotyczące egzaminów maturalnych. Jest to związane z nową, odchudzoną podstawą programową. Zakres wymaganego materiału został pomniejszony około dwadzieścia procent. To sporo, prawda? Ale po kolei. Są rzeczy, które się nie zmieniają. Egzamin będzie składać się z dwóch obowiązkowych części. Pisemnej i ustnej. Część pisemna będzie podzielona na zadania zapisane w dwóch arkuszach. Pierwszy z nich zawiera dwa testy. Język polski w użyciu i historyczno-literacki. Test Język polski w użyciu, którego kształt pozostaje bez zmian, sprawdza Twoje umiejętności korzystania ze źródeł. Znajdziesz w arkuszu dwa teksty potrzebne do rozwiązania zadań w tej części matury pisemnej i umiejętność pisania notatki syntetyzującej. Podstawowe wymagania dotyczące notatki podaję w nagraniu powyżej. Standardowo możesz za tę część uzyskać dziesięć punktów, w tym aż cztery punkty za dobrze napisaną notatkę syntetyzującą. Zmiany dotyczą drugiego testu, historyczno-literackiego. Ze względu na wykreślenie z listy lektur obowiązkowych sporej liczby tekstów, materiał literacki zestawiony został w dwóch grupach. W pierwszej znajdują się zadania związane ze starożytnością, czyli antyk grecki, rzymski oraz Biblia, średniowieczem, renesansem, barokiem, oświeceniem, romantyzmem i pozytywizmem. Masz możliwość uzyskać za nie maksymalnie siedem punktów. Druga odnosi się do Młodej Polski, dwudziestolecia międzywojennego, literatury wojny okupacji, literatury lat tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątego krajowej i emigracyjnej oraz literatury po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Tu do zgarnięcia jest maksymalnie osiem punktów. Pojawiające się w teście historyczno-literackim zadania dotyczące lektur obowiązkowych będą odnosiły się tylko do tekstów wskazanych jako lektury obowiązkowe w podstawie programowej z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli tej odchudzonej. Więcej o tej liście lektur mówię w oddzielnym nagraniu. Warto pamiętać, że wśród zadań z literatury mogą pojawić się takie, które odwołują się do tekstów, które nie są lekturami obowiązkowymi. Spokojnie. Do ich poprawnego rozwiązania wystarczy zrozumienie i zinterpretowanie fragmentu tekstu zamieszczonego w arkuszu egzaminacyjnym. Nie trzeba w takiej sytuacji odwoływać się do znajomości utworu w całości. Zatem za całą część testową otrzymać można, podobnie jak w latach poprzednich, dwadzieścia pięć punktów.
Pozostałe trzydzieści pięć, bo w sumie do zdobycia jest punktów sześćdziesiąt, związanych jest z wypracowaniem, czyli zadaniem umieszczonym w drugim arkuszu maturalnym. Znajdziesz w nim dwa tematy do wyboru. W obu obowiązkowe będzie odwołanie się do wybranej, dowolnej lektury obowiązkowej. W żadnym z dwóch poleceń nie będzie wskazany tytuł lektury obowiązkowej. Ty dokonasz wyboru dogodnego dla ciebie tekstu. Ułatwieniem będzie możliwość skorzystania z każdej lektury, która była wskazana w czasie twojej nauki jako obowiązkowa, bez względu na wprowadzone ostatnio zmiany, wyrzucenia tekstów z listy lektur. I nie martw się, że możesz nie wiedzieć, czy utwór, o którym myślisz, jest dopuszczony jako lektura. Pełna lista lektur, do których będzie można się odwołać na maturze pisemnej, będzie zamieszczona, jak dotychczas, w arkuszu egzaminacyjnym. Ważne jest też, że na maturze zrezygnowano z tematów zawierających utwór poetycki. Nie oznacza to jednak, że nie możesz odwoływać się na maturze do poezji w ogóle. Masz prawo wykorzystać w wypracowaniu jako tekst literacki dowolnie wybrany przez ciebie wiersz. To też będzie realizowało warunki odwołania się do innego utworu literackiego. Forma twojego wypracowania pozostaje bez zmian, czyli musi spełniać kryteria wypowiedzi argumentacyjnej. I nie ma znaczenia, czy to będzie rozprawka, przemówienie, list otwarty albo szkic krytyczny, esej lub artykuł. Również nie została zmieniona minimalna liczba wyrazów w Twoim wypracowaniu. Aby spełniony był wymóg ilościowy, musisz użyć nie mniej niż trzysta słów. A co z maturą ustną z polskiego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Sam kształt tego egzaminu nie zmienił się. Realizujesz dwa zadania zapisane na wylosowanej przez Ciebie karcie egzaminacyjnej. Jedno będzie z zakresu zadań niejawnych, drugie z listy zadań jawnych. I to na tej liście dostrzec można wręcz rewolucyjne zmiany. Zamiast podawanych wcześniej stu dwunastu zadań znajduje się na niej obecnie tylko sześćdziesiąt osiem. Usunięte zostały wszystkie zadania, które dotyczyły lektur obowiązkowych z zakresu szkoły podstawowej, na przykład Pan Tadeusz czy też Balladyna, oraz te związane z wykreślonymi z podstawy programowej z zakresu podstawowego lekturami dla szkół ponadpodstawowych, na przykład Pamiętniki Paska czy też Kordian. Mam nadzieję, że teraz struktura matury z polskiego nie jest dla Ciebie tajemnicą. Wiem, nie oznacza to, że zniknął stres, a przygotowania można odpuścić, bo zmiany ułatwiły maturalne życie. Dlatego zapraszam Cię. Już teraz zasubskrybuj ten kanał. Znajdziesz tu wiele wartościowych materiałów pomocnych w przygotowaniach i nie przegapisz nowości. Zajrzyj też na stronę matura na maksa kropka p l. Znajdziesz tam więcej materiałów, nie tylko z polskiego, które pomogą Ci przygotować się do matury, aby można było ją zdać jak najwyżej, najlepiej na maksa. To co? Widzimy się?